Włochy, Francja, Belgia, Wielka Brytania, a nawet Trinidad i Tobago. Do Chorzowa we wtorek wieczorem zjechali pierwsi pielgrzymi uczestniczący w Światowych Dniach Młodzieży.
Cari giovani polacchi.
Nim dotrą na spotkanie z papieżem Franciszkiem do Krakowa, spędzą czas w diecezjach.
Na tą chwilę jest 285 osób. Przyjechała największa grupa włoska z rejonu Marche do 6 parafii. Dodatkowo wiem, że przyjechali pielgrzymi z Francji, z Belgii i z Anglii. Już są w Chorzowie. Jutro jeszcze Trinidad i Tobago i mamy komplet, czyli jakieś 400 ludzi.
Rogalik domowej roboty, dobre pieczywo, jogurt. Tak siostry Zeli i Mathilde z Paryża ugościła jedna z rodzin w parafii świętego Antoniego w Chorzowie. Byliśmy z kamerą na ich pierwszym wspólnym śniadaniu.
Dużo dobrego nas spotkało od innych obcych ludzi i jest to taka okazja, żeby też jakoś odwdzięczyć się chyba.
Donc moi j'ai été très surprise quand on est arrivé en Pologne parce que je m'attendais pas du tout au changement par rapport à la France et je pensais que ça ressemblait un peu et en fait même le paysage est complètement différent. Et du coup quand je me suis réveillée dans le car le matin et que j'ai vu le paysage, j'étais hyper surprise et en même temps hyper contente parce que du coup vu qu'en plus moi j'ai jamais voyagé à l'étranger.
Tutaj największym problemem był język.
Trochę po niemiecku, trochę po angielsku, takim podstawowym łamanym, ale generalnie czuć ducha, jest fajnie.
Fajnie było też we wtorek wieczorem, gdy cała ponad 50-osobowa grupa pielgrzymów przyjechała do parafii świętego Antoniego. To młodzież ze wspólnoty świętego Jana, przede wszystkim Francuzi i Brytyjczycy.
We're very much hoping to meet the church in Poland and to discover our brothers and sisters in faith among the Polish people. We've got a big group coming from Paris and we're looking forward to being able to communicate something of our joy of living the faith with those whom we're meeting.
Wszystkich gości przyjęły rodziny, które już dawno zgłosiły chęć ugoszczenia młodzieży i dopiero w tym momencie rodziny dowiedziały się, kogo wezmą pod swój dach.
Nawet nie wiedziałam, że to będą Francuski, ale jesteśmy bardzo zachwyceni i zadowoleni.
Cieszę się, że będę mogła poznać nowe osoby, ale głównie będę tłumaczem.
We're pretty happy to discover new culture, new traditions, history, yeah, new country, new language. Yeah, it's pretty exciting.
My oboje z mężem żałujemy, że nie jesteśmy tak młodzi jak oni, ale cieszymy się ze względu na dzieci, które też bardzo czekają i są pełne emocji.
We're eager to discover the wonderful city of Katowice, Krakow and Poland as a whole also, and meet our other Christian friends.
I came here to have a very spiritual time with many people from all around the world, and I'm looking forward to meet new people from every continent.
Kiedy goście parafii świętego Antoniego powoli szli już do swoich polskich domów, pod kościół świętej Jadwigi podjeżdżały dopiero trzy autokary pełne młodzieży z Włoch.
Meet a lot of people, young people from all around the world, and yes, to share something like very important, like faith and view of world.
Rodziny przejmujące pielgrzymów w parafii świętej Jadwigi musiały uzbroić się w cierpliwość.
Nie jest to jakiś problem, żeby pielgrzymów przyjąć w domu, nakarmić i pozwolić ugościć, pozwolić odpocząć.
Chorzowianie decydują się wziąć pod swój dach młodzież, bo w ten sposób spłacają swój dług wdzięczności.
Byliśmy troszkę młodsi, to też uczestniczyliśmy w takich imprezach i też byliśmy goszczeni, więc teraz próbujemy to jakoś zrekompensować.
Nasz syn brał udział w Światowych Dniach Młodzieży we Włoszech. No i w związku z tym postanowiliśmy się odwdzięczyć.
Byłam z grupą na JMJ w Paryżu w 1997 roku. Było to fantastyczne przeżycie oglądać Francuzów modlących się pod wieżą Eiffla czy na hipodromie. Było ich tam ponad milion. Fantastyczne przeżycie wspólnoty i myślę, że jest to naturalna rzecz, że oddajemy coś, co dostaliśmy.
A goście dowiedzą się czegoś więcej o Polsce.
So we know a bit about the 20th century history with Nazism and then communism, the Solidarność movement, and the influence of Pope John Paul II.
Najważniejsza jest jednak główna idea spotkania.
Wspólne przeżywanie tego, co jest naszym fundamentem, czyli wiary w Jezusa Chrystusa.
Młodzież nie tylko zwiedzi Górny Śląsk, ale weźmie udział w koncertach. 22 lipca w kościele Świętej Jadwigi dla gości z zagranicy i mieszkańców zagra zespół Jego Band. Wizytę pielgrzymów w Chorzowie zakończy muzyczny piknik pod szybem Prezydent. 24 lipca na scenie wystąpią zespoły Przyjaciele oraz Albo i Nie. Gwiazdą imprezy będą bracia Cugowscy.